Tak, rzeczywiście taka informacja pojawiła się w tej chwili w rosyjskich mediach. Agencje powołują się na źródła w organach ścigania. Przekazują, że ów zamachowiec urodzony w Kirgizji miał teraz w ostatnich latach mieszkać na terenie Rosji. Niemniej jednak należy pamiętać, że wcale nie musi być to ostateczna wersja, dlatego że od kilkunastu godzin trwa naprawdę bardzo silny szum informacyjny, jeżeli chodzi o poszukiwanych sprawców tego ataku terrorystycznego. A o tym, że wcale nie musi być to ostateczna informacja, najlepiej świadczy chociażby fakt, że po pierwsze przez długie godziny ambasada Kirgistanu zaprzeczała tego typu informacjom, mówiąc, że absolutnie obywatel Kirgizji nie miał nic wspólnego z zamachem, ale także to, że poproszono o komentarz Dmitrij Pieskow, czyli rzecznik prezydenta Władimira Putina, powiedział, że póki nie będzie ostatecznych ustaleń, Kreml nie ma zamiaru komentować tych doniesień. Dlatego też nie jest wykluczone, że w ciągu najbliższych kilku bądź kilkunastu godzin usłyszymy jeszcze. Ten szum informacyjny wynika przede wszystkim z tego, że rosyjskie służby obiecały prezydentowi jak najszybsze i oczywiście skuteczne rozwiązanie tej tajemnicy, kto spowodował atak, kto za tym stoi. Dlatego też w tej chwili śledczy robią wszystko, aby znaleźć osoby, które mogą okazać się rzeczywiście sprawcami, inicjatorami bądź pomysłodawcami tego ataku.